Siema, ja jestem Radojones, a ja Ciebie zapraszam na naprawdę krótki hunting. Więc byłem w jednym Pepco, bo to pierwszy sklep, niestety nagranie mi przepadło, ale byłem też w Smyku.
I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for you, for you.
Byłem też w Pepco, niestety ponownie przepadło mi nagranie, to niestety wina telefonu, który wtedy zmieniałem. Tak samo z Kauflandem, ale mam nagranie oczywiście z Dilca. No cóż, nagrywam ponownie podsumowanie polowania ze względu na to, że nagrywałem to Motorolą i niestety jakieś straszne problemy były, jak mogliście nawet zauważyć, jeśli w ogóle pokazywałem sklepy. A więc przejdźmy sobie najpierw do czegoś mniej oczywistego, czyli Veli. Jest to właśnie taka oto Toyota GR Supra. Naprawdę fajny samochód od Veli w Kauflandzie za 7 zł. Uważam, że te Veli są naprawdę fajne i zawsze jak jestem w Kauflandzie, to sobie wezmę przynajmniej jeden model, bo są naprawdę super modelami. Przechodząc do już Hot Wheelsów, to mamy Hero HT Merc. To nie jest nic nowego, to są modele, które widziałem w poprzednich odcinkach, tylko w końcu zdecydowałem się na ich zakup, bo uważam, że są naprawdę świetne. Hero HT Merc naprawdę prezentuje się świetnie, z przodu fajnie, z boku fajnie, z tyłu może troszeczkę gorzej, ponieważ nie ma dopracowanych lamp, ale to jest naprawdę jeden z fajniejszych modeli. Ten Chevrolet też się prezentuje świetnie, co prawda nie jest on praktycznie w ogóle dopracowany. No i El Camino mi się chyba z tych wszystkich najbardziej podoba. Naprawdę jest bardzo fajnym modelem. Serio, jest zarobisty. Więc mimo, że tutaj nic nowego nie wylosowałem, w sensie to jest 2025, oprócz tej Supry, bo wcześniej tego nie widziałem, no to i tak uważam, że to polowanie było jak najbardziej udane. A więc oczywiście Veli ląduje tutaj, proszę bardzo. A tutaj mamy właśnie te oto trzy samochody.
Tak to aktualnie się prezentuje. No, jeśli sobie zobaczycie pierwsze odcinki z Hot Wheels Huntingów, no to nie prezentowało się tak fajnie jak teraz. Naprawdę bardzo się powiększyła ta kolekcja. Dziękuję Tobie bardzo, drogi widzu, za to, że obejrzałeś ten film. Jeśli on Ci się spodobał, nie zapomnij, aby zostawić łapkę w górę pod nim. Zostaw suba wraz z dzwoneczkiem na moim kanale, wtedy będziesz otrzymywać powiadomienia o większości filmów na tym kanale. To tyle, miłego dnia od nocy i to tyle. Pa!